Kochani moi, postawmy dzisiaj drugi nasz krok rekolekcyjny, albo bardziej jeszcze, podług tego, co wczoraj mówiliśmy, mocniej stańmy na górze Kalwarii, przy Chrystusowym krzyżu, aby usłyszeć bicie serca Jezusowego, aby usłyszeć rytm łaski. Mało dzisiaj takich, którzy potrafią się zatrzymać. Pozwólcie, że na chwilę tylko odniosę się do wczorajszego wydarzenia płonącej katedry Notre Dame, a nawet nie do tego, że owa katedra spłonęła. Dzisiaj po raz kolejny od wczorajszego wieczoru nasz tak zwany katolicki internet w Wielkim Tygodniu dudni. Wśród tych, którzy dudnią i krzyczą i rzucają epitetami, są czasem moi bracia, moi przyjaciele, znani publicyści katoliccy. Zamiast posłuchać serca Boga, zamiast zatrzymać się i trochę pomilczeć, jedni i drudzy jednakowo arogancko pyszni. Jedni zachowują się tak, jakby Panu Bogu do zeszytu zaglądali i wiedzą, że Bóg pomścił się nad Francją i nad islamem. Drudzy, jeszcze bardziej być może nawet pyszni, mówią: nie przesadzajcie, to tylko zwykłe spięcie elektryczne, nie udawajcie tanich mistyków, proroków, dajcie spokój, pożar jak pożar. Popatrzcie, świat tak nas dzisiaj nakręcił, że w ułamkach sekund, bez zastanowienia, bez ducha jakiejkolwiek kontemplacji, bez pójścia na Golgotę i posłuchania rytmu serca Bożego, natychmiast wiemy, natychmiast lepiej wiemy, zapominając o tym, że Bóg jest większy, że Jego logika jest większa i tej logiki trzeba naprawdę z pokorą i cierpliwością nasłuchiwać. Logiki łaski, bo każde wydarzenie, nawet najtrudniejsze, niesie łaskę, bo każde wydarzenie, także dopust Boży, wszystko cokolwiek się dzieje, zawsze podszyte, motywowane jest niczym innym jak miłością Boga, bo nie ma w Bogu działania takiego, które nie płynęłoby z Jego miłości. Nawet te działania, te wydarzenia, które są trudne, które są bolące, które są niezrozumiałe. Jeśli coś przechodzi przez serce Boga, zawsze jest szyte nićmi Ducha Świętego, nićmi miłości.
W takim sensie ze świętą Teresą z Lisieux, kochani, możemy powiedzieć, że naprawdę wszystko jest łaską i w każdym wydarzeniu, w każdych okolicznościach tę łaskę odkryć możemy. Pięknie śpiewa chyba TGD, niepojęta łaska Jego wciąż przemienia nas, podnosi, umacnia. To jest łaska Boga. Ale czy my potrafimy zatrzymać się nad tą łaską, nad tym rytmem serca Bożego? Czy my smakujemy tę łaskę? I nie jest, kochani, to pytanie o smakowanie, o delektowanie się łaską. Nie jest pytaniem, które tu i teraz posyłamy do dalekiego świata w naszym napięciu, wzburzeniu wobec tego, że tam gdzieś, tu blisko, czy jeszcze dalej też nie wierzą, że są ignorantami, że nie szanują Pana Boga. To pytanie o smakowanie łaski, o delektowanie się łaską naprawdę uczciwie musimy stawiać najpierw nam samym. Bo przecież kimkolwiek tu jesteśmy, możemy być zwykłymi rutyniarzami. Ja mogę być autoryzowanym dealerem Ewangelii. Dealer jest na etacie. Powie kazanko, wróci do swojego życia. I naprawdę moje życie autoryzowanego dealera Ewangelii, który być może nawet potrafi sprzedać czasem, nie będzie z Bogiem i z łaską miało nic wspólnego. Ja mogę być autoryzowanym dealerem, ale wy możecie być naprawdę beznamiętnymi konsumentami. No bo żeście się przyzwyczaili, bo Dom Miłosierdzia blisko, to się podrepcze. Msza w pakiecie, rekolekcje w pakiecie. Czy my smakujemy jeszcze łaskę? Czy my delektujemy się łaską Bożą? Czy serca nasze są otwarte na to, żeby tę łaskę odkrywać? Popatrzcie, żyjemy w takim pejzażu i religijnym, i społecznym, który jest trochę pejzażem paradoksalnym. Błogosławieństwa i przekleństwa jednocześnie. Bo błogosławieństwem jest to, że żyjemy w katolickim, tak zwanym katolickim kraju Polsce, gdzie kościoły są co parę metrów, że mamy ten radosny moment, tę radosną opcję, że wybierzemy sobie o 9:00 w katedrze, a jak pośpimy dłużej o 12:00 u Franciszkanów. Super. Ale to może nawet to w takich detalach czasem naprawdę sprawić, że nie ma w tym żadnej walki o obecność Boga, że są już tylko mechanizmy i przyzwyczajenia. Ale na pewno to jest błogosławieństwo, że Eucharystia w tym mieście kilkakrotnie w ciągu dnia jest sprawowana, że nie trzeba jechać 100 kilometrów, żeby szukać kapłana, który sakramenty święte sprawuje. Ale zobaczcie, że to błogosławieństwo bardzo łatwo właśnie z powodu naszego przyzwyczajenia, rutyny, oklepania się, braku smakowania łaski, braku delektowania się nią może stać się przekleństwem.
I pewno bywa w tym kraju. Może trochę to się zmienia, ale przecież dotąd hurtowo chrzciliśmy, hurtowo wysyłaliśmy i pewno jeszcze wysyłamy do pierwszej komunii, hurtowo bierzmowaliśmy. Bóg pewno, mniemam, nie używa w swoim języku słowa hurt, bo dla Boga każdy z nas jest indywiduum ważnym, ukochanym, umiłowanym w naszych kontekstach, w naszych nędzach, w naszych potencjałach. Bóg raczej nie preferuje słowa hurtowość. Ale my czasem też bywamy właśnie tacy odhurtowi i na łasce Bożej się naprawdę nie zatrzymujący. Jakie jest zatem antidotum, jakie jest lekarstwo na to wszystko, żeby odkrywać łaskę? Najpierw lekarstwem będzie naprawdę duchowość pragnienia, kochani. Duchowość nieustannego podsycania pragnień w naszym sercu. Zobaczcie, że pragnienie jest jakby kluczem, który scala całą historię zbawienia. Pragnienie jest też kategorią bardzo wielkopostną. Najpierw dlatego, że za chwilę w Wielki Piątek zobaczymy tego, który z wysokości krzyża wypowie swoje pragnę. I to nie jest pragnę anonimowe. To jest pragnę skierowane do każdego z nas. To jest pragnę wypowiadane nad naszym losem, nad naszą kondycją, nad naszymi uwikłaniami. Siostry i bracia, kiedy w Wielki Piątek usłyszymy to pragnę, przyjmijmy je bardzo indywidualnie. Powiedziałbym wysoko, personalistycznie, jako pragnę Jezusa Chrystusa, indywidualnie kierowane do mnie. Bóg pragnie, żebyśmy Go pragnęli. Bóg pragnie, żebyśmy posłuchali tego rytmu Jego bijącego serca. Ale czy my pragniemy? Czasem Bóg dopuszcza, żebyśmy, kochani, wędrowali przez pustynię długie lata, dlatego że dostrzega, że my nie pragniemy. Zobaczcie, naród wybrany naprawdę drogę z Egiptu, z Egiptu uwikłań, z Egiptu zniewolenia, mógł przejść przez kilka dni. Tymczasem symbolicznie pewno czytamy, ale jednak, że 40 lat wędrował. Czy to była droga bez sensu? To nie była droga bez sensu. Bóg bowiem prowadził swój lud tak, żeby go jeszcze bardziej pouwalniać i żeby nade wszystko uzdolnić go do pragnienia. Bo chciał go uchronić przed omamami, przed bożkami, przed różnymi demonami i przed przyzwyczajeniem się do tego, że oto jakby z automatu, magicznie wręcz, przychodzi kraina mlekiem i miodem płynąca.
Czy nie jest to prawda o nas? Zobaczcie. Prawdopodobnie każdy z nas gdzieś tam ma kilka grzechów, jakieś biedy, jakieś nędze, które natychmiast chciałby oddać Panu Bogu. I czasem może nawet wkurza się i irytuje i mówi: Panie Boże, dlaczego mi tego nie zabierasz? Ale jest w tym głębsza logika. Bóg naprawdę czasem prowadzi nas jak naród wybrany. Ale to jest logika boskiego paidagogosa, boskiego pedagoga, który wie, na co aktualnie w naszym życiu, w pejzażu naszych bied, nędz i uwikłań jest czas. I doprowadzi wszystko do ostatecznego zwycięstwa. To jest logika boskiego wychowawcy, który chce, żebyśmy współpracując z nim szlifowali, wytężali nasze pragnienia. Czy my pragniemy? Czy jest w nas to pragnienie? Być może czasem jest jakaś nieokiełznana chęć bycia odbiorcą, chęć natychmiastowego dosięgnięcia. Bóg tymczasem prowadzi cierpliwie. Cierpliwość wobec Boga nazywa się wiarą. I cierpliwość wobec Boga wyraża się nigdy nie gasnącym pragnieniem. Jak łania pragnie wody ze strumieni, tak dusza moja pragnie, pragnie Boga żywego. Czy zatem wróćmy do tego pierwotnego pytania. Jest w nas pragnienie, jest w nas smakowanie łaski. Czy moja msza dzisiejsza i Krzysztofa, którą razem sprawujemy, jest Eucharystią płynącą z pragnienia? Może być przecie tylko Eucharystią. Raz, że jestem w Domu Miłosierdzia, dwa, że jest tu taka dusza, która zamówiła intencję mszalną, o, i nawet niezłe stypendium mszalne mi dała, naprawdę. Można tak odprawiać Eucharystię? Mniemam, że pewno można. Można być tutaj dzisiaj tylko dlatego na tych rekolekcjach, albo każdego dnia na mszy świętej w Domu Miłosierdzia, że jest się emerytem i jest to msza emerycka. No bo nudno w domu. Tak się człowiek przyzwyczaił, że dobrze z chałupy wyleść, przewietrzyć się trochę. Można? Można. Można być na tej mszy świętej dlatego, że jest się bratem, mieszkańcem Domu Miłosierdzia i naprawdę w ogóle o Boga żywego w tym wszystkim chodzić nie będzie. Antidotum na to jest pragnienie. Pragnienie każdego dnia aktualizowane. Pragnienie ciągle odżywane. I to jest pragnienie, które nawet ostatecznie nie pochodzi z nas. To jest pragnienie, które przychodzi z naszej żebraczej postawy, kiedy stajemy przed Duchem Świętym, kiedy pokornie wyznajemy, że nie potrafimy się modlić, kiedy wyznajemy, że kompletnie odległa dla nas jest pełna kategorii czułości, pełna czułości kategoria Bóg Ojciec, Abba Ojciec.
Kiedy tak stajemy i wołamy, mówimy: Panie, nie potrafię pragnąć. Wtedy przychodzi Duch. I wtedy Duch rzeczywiście zaczyna odmieniać nasze skostniałe schematy, nasze nudne pejzaże, nasze smutne Eucharystie. Zobaczcie, jak czasem właśnie z tego, z braku smaku, z braku delektowania się, nasze Eucharystie są smutne. Pan z wami. Bywa, tak bywa. Popatrzcie, czy gdyby niewierzący czasem weszli na nasze msze święte, czy oni by uwierzyli, że my tu jesteśmy pod sercem Boga, że my tu jesteśmy dla uwielbienia, skoncentrowani czasem i pozamykani na sobie samych. Pięknie Ojciec Święty Franciszek w adhortacji Gaudete et Exsultate mówi, że czasem boi się takich chrześcijan, którzy pozamykali Pana Jezusa we własnym sercu tak bardzo, że Pan Jezus ma ochotę wyjść, bo się dusi. I ciągle tylko mówią o sobie samym. Problem taki, problem taki, troska taka, troska taka. I skoncentrowani tak bardzo na tych troskach nie mają nawet czasu, żeby swemu najmilszemu przecie gościowi w oczy spojrzeć, żeby posmakować Jego obecności, żeby podelektować się Jego czułą obecnością, Jego współdzieleniem naszego losu. Czy pozwalamy na to Jezusowi? Ale żeby tej łaski Bożej dosięgnąć, potrzeba jeszcze jednej rzeczy. Potrzeba okularów wiary. Małe dzieciaki z Arki Noego śpiewały, nie wiem, czy pamiętacie kiedyś taką piosenkę Okulary wiary, mniej znana z tego pakietu Arki Noego. Okulary wiary. Pragnienie i okulary wiary. Okulary wiary to jest nieustanny wysiłek mojego serca i wysiłek intelektu, żeby za rzeczywistością liturgii, rzeczywistością ikoniczną próbować widzieć Boga w kawałku chleba, we wszystkich świętych znakach. Wysiłek serca i wysiłek umysłu, okulary wiary. Tym, co te okulary nieustannie w nas zdejmuje czy tłucze, jest pewnego rodzaju czasem też teatralizacja. Bywa tak, że nawet dusze pobożne i nawet my, celebransi, teatralizujemy liturgię. Naprawdę zobaczcie, że jeśli Bóg przychodzi i jest obecny pomiędzy nami, to nie musimy zaklinać Go jakimiś znakami nad wyraz. My czasem zachowujemy się jak prorocy Baala na górze Horeb. Naprawdę. Przekrzyczymy, zapłaczemy, nawet się tak podkręcimy, żeby było głośniej. Owszem, i serce, i emocje są potrzebne, ale nie potrzeba łaski Bożej prowokować jakimś nadmiernym celebrowaniem zewnętrznych gestów. Pamiętacie tę sytuację z Bożej Góry Horeb? Jak staje prorok Eliasz w pokorze serca, w cichości nasłuchiwania Boga. A tam jest chyba 400 proroków Baala. Skaczą, rozcinają sobie nawet żyły, a szaleją, krzyczą, tańczą, wyją.
A Eliasz kpi z nich ironicznie i mówi: krzyczcie jeszcze bardziej, bo może wasz Bóg śpi, albo może wybrał się w podróż i was nie odnotowuje waszej obecności. Kpi z nich Eliasz. Czy my nie jesteśmy czasem trochę jak prorocy Baala? Naprawdę nie potrzeba teatralizacji do tego wszystkiego. Potrzeba serca pragnącego. Owszem, potrzeba też i rytu, i znaku, i naszych złożonych dłoni, i serca naszego gorącego. Ale jeśli nie będzie tego, co jest pierwotne, owej dynamiki pragnienia, to to wszystko będzie teatrem. I znowu jako teatr przez innych będzie odczytywane, będzie interpretowane. Kiedy byłem uczniem liceum, to do mojego miasteckiego liceum przyjechał pewien aktor. Ocalimy dane personalne ze względu na RODO, bo się nagrywa. No i ten aktor, chyba byłem w trzeciej klasie liceum, mówi, że postanowił zostać aktorem teatralnym i telewizyjnym, dlatego że wcześniej był ministrantem. Zszokowało mnie to wtedy młodego, chyba nawet gorliwego ministranta, bo mówi, bo teatr i telewizja to jest to samo. Tam są dzwoneczki, tam są jakieś szaty, a teatr trochę bardziej nawet poważny, ale to też jedno i drugie, udawanie. Byłem ministrantem, udawałem, to pomyślałem sobie, czas na dorosłą karierę. Nie będę przecież wkładał całe życie głupiej komeszki. Poudaję teraz jako profesjonalista. Poudaję teraz inaczej. Naprawdę, kiedy nie ma w nas, w sercach naszych, w naszych umysłach tych okularów wiary, to to wszystko może być jednym wielkim dramatem, pseudoteatrem, a nie obecnością żywego Boga. Czy wierzymy? Czy mamy pragnienia, kochani? Czy wkładamy te okulary wiary? Złe duchy wierzą i drżą. Złe duchy wierzą i drżą. Złe duchy wierzą i drżą, bo rozpoznają potęgę obecności Bożej. Z czasów moich studiów w Rzymie przywiozłem to świadectwo, do którego notabene bardzo często wracam. Świadectwo młodego chłopaka, które słyszałem, syna kościelnego, który kradł hostie konsekrowane, komunię świętą z kościoła i sprzedawał satanistom. Takie rzeczy w tamtych latach w Italii działy się bardzo często. Nawet któregoś razu opinię publiczną zelektryzowała wiadomość, bo na eBayu, na takim naszym Allegro była za 200 euro konsekrowana hostia także na sprzedaż. Ten chłopak był synem kościelnego gdzieś z północnych Włoch. I wyobraźcie sobie, że miał klucze od kościoła, ojcowskie klucze, otwierał tabernakulum i handlował Eucharystią. I zanosił ją satanistom na profanację, na czarne msze. Ale któregoś razu okazało się, moi drodzy, że ojciec położył klucze od tabernakulum gdzieś indziej i nie było.
Więc młodzian ów wyjął po prostu komunikanty ze zwykłego worka i polazł do satanisty, do kogoś, kto był w cudzysłowie kapłanem satanistów, do kogoś, kto sprawował antyliturgię satanistyczną. I kiedy dawał te zwykłe komunikanty, ów satanista je wziął i mówi: stary, dzisiaj nie dostaniesz pieniędzy, oszukujesz, tu nie ma mocy, to nie jest wasz Bóg, przyniosłeś mi zwykłe opłatki. Złe duchy wierzą i drżą, ale czy my wierzymy? Popatrzcie na nasze komunie święte. Pięknie tu je przyjmujecie wy, większość stałych bywalców w Domu Miłosierdzia, na klęcząco. Pięknie, trzeba pewno ten gest docenić. Ale co się dzieje w naszym sercu? Wtedy, kiedy właśnie dokonuje się apogeum działania łaski, bo Eucharystia jest źródłem i szczytem. Czy to jest naprawdę komunia? Komunia? Wspólnota, bardziej zespolenie się, bardziej przyklejenie się. Wracamy natychmiastowo do naszych ławek, wracamy do naszych czynności. Czy my w czasie komunii mamy okulary wiary? I czy w czasie komunii eucharystycznej jest w nas pragnienie, które po przyjęciu Komunii Świętej, czasem codziennym, niesie nas dalej, dalej. Rozgrzewa serca, umacnia wiarę. Może nawet wam trochę łatwiej, wiecie? Naprawdę czasem zazdroszczę świeckim, że mogą wrócić do ławki. Ja muszę rozdawać dalej. A ile pokus w tym czasem naprawdę, bo ktoś idzie, to się zainteresuje. To może nawet pomyśli, że ktoś elegancki i rozdaje tę komunię świętą. Walczę po kapłańsku, wiecie? Prawie zawsze w czasie Komunii Świętej walczę i Bogu dziękuję i Ducha Świętego uwielbiam, że z beznamiętności mojej mnie wyciąga i koncentruje mnie na tym ciele eucharystycznym i mówię: Panie, rozdaję Ciebie już dzisiaj może po raz 50, a jeszcze nie zdążyłem Ciebie uwielbić. Ciało Chrystusa, ciało Chrystusa, ciało Chrystusa. Wszyscy jesteśmy, kochani, czasem rutyniarzami, automatami. Wszystkim nam i pragnienie serca, i okulary wiary są naprawdę bardzo potrzebne. Ale ta łaska, i to na koniec jeszcze, działa w wolności. Jeszcze raz wrócę do tego motywu, bo dzisiaj naprawdę w duchowościach, czasem pobożnych ludzi, dużo jest myślenia magicznego i dużo automatyzmu. Naprawdę takiego myślenia, które jest myśleniem niecierpliwym i takim oczekiwaniem wobec Pana Boga, że jakby za pstryknięciem palca wszystko załatwi. To by było, kochani, zbyt proste. Bóg postawił człowieka w ręku rady Jego i chce, żebyśmy byli współkreatorami, żebyśmy mieli także udział we władzy, w potencjale stwórczym miłości Boga Ojca. Dlatego Bóg naprawdę najczęściej uzdrawia w procesie, tak jakśmy powiedzieli, jak naród wybrany. Mnóstwo jest dzisiaj ludzi, czasem młodych, którzy chcieliby, oczekiwaliby Boga na enter. Klik, załatwione.
Takiego Boga, który wszystko załatwi jedną i drugą, nawet mszą o uzdrowienie. Nie mamy nic przeciwko mszy świętej o uzdrowienie. Tymczasem Pan Bóg naprawdę, stawiając nas jako podmioty wolne, świadome, zaprasza nas do osobistego wysiłku. Owszem, wkłada na nas czapę łaski, ogarnia, otula nas swoją łaską, ale chce, żebyśmy stawali się współpracownikami tej łaski. Cała dynamika działania łaski Bożej jest tą dynamiką z przypowieści o drzewie figowym. Zobaczcie, potęga miłosierdzia Boga Ojca, potęga miłosierdzia, która w drzewie figowym oschłym ciągle widzi jakiś potencjał. Obłóżcie to drzewo figowe, nie wydające owoców jeszcze na jeden rok. Ale z perspektywy wiary prawda jest taka, że w samym drzewie musi być wola życia, kochani. Musi być wola życia. Ojciec miłosierdzia otula nas, nawozi, okopuje, ale musi być współpraca i wola życia z naszej strony. Bóg rzadko kiedy działa w akcie, raczej działa w procesie. Dlatego, że jeszcze raz to powiedzmy, jako boski pedagog chce, żebyśmy razem z Nim wzrastali, żebyśmy współdziałając z łaską dorastali do miary tej łaski. I w takim sensie całe życie łaski jest życiem paschalnym, nie automatem, nie sekundową rewolucją życiową, ale jest ciągłym obumieraniem i ciągłym powstawaniem. Ziarno pszenicy, jeśli wpadłszy w ziemię, nie obumrze, nie przyniesie owocu obfitego. Zobaczcie, święte dni, u progu których stajemy, są jakby matrycą. Matrycą, która ma być udziałem każdego chrześcijanina. To jest konstytucja życia chrześcijańskiego. To jest czwartek obcowania z Panem, współdzielenia Jego miłości, ale to jest piątek też umierania, sobota ciszy i zwątpienia i niedziela zmartwychwstania, niedziela powstawania. Do tego jesteśmy zaproszeni. Do odwagi obumierania z Jezusem, nawet do odwagi współdzielenia Jego lęków, tak jak On współdzieli nasze lęki w naszym życiu. Zważmy na to i czujmy się do takiej właśnie rzeczywistości obumierania zaproszeni. Fajnie byłoby, gdyby wszystko przychodziło tak szybko, tak od i wręcz cudownie. Czasem tak Bóg działa. Ale dlaczego by nie pomyśleć, że działa także w innych formach łaski? Fajnie by było, gdyby moje depresje, a moje problemy natury psychicznej uzdrowił w akcie. Ale czy dobra, mądra pomoc psychologiczna i dobra terapia nie jest drogą, na której Pan Bóg może działać swoją łaską? Fajnie by było, żeby uzdrowił moje dolegliwości fizyczne i czasem tak rzeczywiście czyni.
Ale naprawdę też droga lekarzy, droga szpitala, nawet przez cierpienia i upokorzenia, też może być drogą łaski. Zobaczmy Boga łaski w tych wszystkich różnych wymiarach. A prawda jest też taka, kochani, że najbardziej ta łaska obfituje tam, gdzie logika Boga przewyższa naszą logikę i rozbija nasze schematy. Bóg bowiem naprawdę najbardziej jest obecny tam, gdzie wydaje się, że Go nie ma. I największe rzeczy, największe wręcz eksplozje łaski dokonują się zwykle wielkopiątkowymi drogami. Wielkopiątkowymi drogami. Prośmy dzisiaj razem z Matką Najświętszą, z tą, która jest Kecharitomene, która jest z łaski pełna, która jest jak księżyc odbijający światło Boga Ojca, która jest potężnym znakiem działania łaski właśnie, żeby nauczyła nas żyć łaską, żeby wyprosiła nam dar cierpliwości, żeby wyprosiła nam ona, Pani Wieczernikowa, okulary wiary i żeby dla nas w naszych życiorysach nieustannie była matką dobrych, świętych pragnień, szepczącą do ucha naszego: Bóg pragnie, żebyś Go zapragnął. Matką świętych pragnień. Prosimy Cię, Maryjo, Matko Syna Bożego, oblubienico Ducha Świętego, umiłowana przez Boga Ojca, Ty, która jesteś właśnie Kecharitomene, łaską wypełniona, stawaj się Matką łaski w życiu naszym. Stawaj się dla każdego z nas matką pragnącego serca i wiary, która pragnieć nigdy nie przestaje.